Ja brałam udział w projekcie Bez Ciebie Dalej Nie Pójdę i bardzo cieszę się, że powstał taki projekt, ponieważ był to według mnie pierwszy projekt, który w pełni odpowiadał zapotrzebowaniom seniorów. Chodzi o to, że było połączone to, co jest potrzebne, czyli sprawy kulinarne i to mi się bardzo podobało.
Klub Sportowy Royal zorganizował warsztaty kulinarne dla seniorów, polegające na tym, że była to kuchnia odchudzona. Przepisy wszystkie były dietetyczne, tradycyjne, ale z pewnymi zmianami, które powodowały to, że była dieta całkowicie zachowana w tych potrawach. Seniorzy byli bardzo zaskoczeni tym, że można tak skomponować potrawę tradycyjną, która zawierała i mięsko, i warzywa, ale nie dodawane były produkty typu tłuszcze nasycone, zwierzęce. Natomiast y, też zaskoczeni byli tym, że można używać wszelkiego typu przyprawy, ale ziołowe. Majeranek, tymianek, oregano, bazylia, gałka muszkatołowa, kminek, pietruszka oraz sól, ale tylko w niewielkiej ilości.
Myśmy jako uczestnicy nie wiedzieli, co będziemy w danym dniu przygotowywać. Pani dietetyczka z organizatorami tego projektu przynosili produkty i myśmy musieli zgadywać po prostu, co z tego można zrobić.
Każda z tych potraw była przygotowywana przez y, uczestników. Byli jakby nasyceni, że mimo wszystko było to lajtowe, bez tłuszczu, że tam występował tylko drób, ryby, przede wszystkim ryby, które zawierają kwasy omega trzy, omega sześć, które mają wartości prozdrowotne.
Zdrowie seniorów zaczyna się od talerza. W łatwy sposób można przygotować dania, które są smaczne, a równocześnie zdrowe i wykorzystywać je w taki sposób, żeby nie traciły tych witamin przy obróbce termicznej.
By zdrowo żyć, trzeba zdrowo jeść. Żebyśmy mieli świadomość tego, że każdy krok, który zrobimy w tym kierunku, jest na naszą korzyść. Wybieramy to, co możemy jeść, a nie myślimy o tym, czego nie możemy. W ramach tego projektu powstanie książka, gdzie będą wszystkie te przepisy ujęte z recepturą, ze składnikami, z ilościami. Będą też krótko przedstawione rzeczy, o których może nie wiedzą. Może wiedzą, że jest to dietetyczne, że tak powinno być, że tak powinniśmy jadać. Natomiast nie każdy wie dlaczego.
Klub Sportowy Seniora Royal zorganizował taki wyjazd, obóz sportowy dla seniorów. Obóz w Morsku był trzydniowym obozem. Na obozie było wiele aktywności. To, co najbardziej chyba w większości seniorom się podoba, to długie spacery.
Jeżeli chodzi o mnie, to ja dużo z tego wyniosłam, bo ja dużo chodzę, bo muszę chodzić ze względu na moje stawy, bo muszę je rozruszać, także naprawdę dla mnie to dużo zrobiło, dużą robotę, że tak powiem.
Ale oprócz tych spacerów, które no, dają nie tylko na pewno większą sprawność ruchową, to są też takie zajęcia, które bardziej może uaktywniają tych, którzy uprawiają sport. To jest speedball, to też dla takich, którzy lubią może bardziej statyczny sport, to są bóle. Bardzo się wtedy integrujemy, wspólnie bawimy i, no i to jest po prostu nie tylko dla nas bardzo istotne dla poprawienia kondycji fizycznej, ale i psychicznej, bo, bo my po prostu lubimy się spotykać, lubimy wtedy z sobą rozmawiać.
Te emocje, które tam właśnie na tych obozach są, tych wyjazdowych, sportowych głównie, naprawdę to tak dużo daje, jeżeli chodzi o seniorów. Spotkania z tymi ludźmi, to, to jest rewelacja naprawdę dla wielu ludzi.
Takie obozy, jak wspomniałam wcześniej, one nas motywują do aktywności ruchowej. W młodości nie uprawiałam sportu, a teraz chętnie we wszystkich tych aktywnościach, które nam oferuje klub, chętnie uczestniczę i, i to mi daje bardzo dużą satysfakcję i widzę, że nie tylko mnie, wszystkim bardzo się cieszymy, kiedy, kiedy coś nam się uda osiągnąć. To jakby daje nam takiego powera, że my nie musimy siedzieć w domu, że my możemy wciąż podejmować nowe wyzwania. My się po prostu nie starzejemy tak. My jesteśmy pełni radości. Poszerzyło nam się grono przyjaciół, bo tak nazwę te relacje. To nie są tylko koleżeńskie, tylko sportowe. My po prostu się przyjaźnimy.
Wyjeżdżaliśmy do Tarnowskich Gór. Tam były świetne zajęcia aquaerobiku, były też solanki. Korzystaliśmy z różnych rzeczy, które tam po prostu były. Ja osobiście pływałam, bo lubię pływać. No, cała nasza grupa korzystała ze wszystkiego możliwych rzeczy, które tam po prostu były na, na tym basenie. Także myślę, że wszyscy byli zadowoleni. Ja mogę powiedzieć też za siebie. Ja, ja się rewelacyjnie tam czułam, bo lubię wodę, lubię pływać. Ten aquaerobik też super, te ćwiczenia w wodzie to naprawdę dla seniorów to jest rewelacja.
W ramach projektu była realizowana inicjatywa kawiarenek, czyli paneli dyskusyjnej, w której uczestnicy uczyli się, jak inicjować, jak tworzyć pewne Spotkania, eventy, jak przyciągnąć swoich kolegów, rówieśników do współgrania w sporcie, w ogóle w którym uczyli się aktywności, aktywności dla siebie i dla innych. W kawiarenkach każdy mówił o swoich problemach, jak je widzi, jak rozwiązywać te problemy i jakie efekty są właśnie z tych później akcji i z tych inicjatyw społecznych. To były inicjatywy oddolne i tutaj seniorzy bardzo, bardzo fajnie spełnili w tych, w tych swoich akcjach. Również w tym uczyliśmy się, że nie tylko sport ma jak wpływ na zdrowie, na życie seniorów, ale również sposób jedzenia, sposób myślenia, bo to też jest bardzo ważne. No i kontakt z ludźmi, po prostu w grupie. To jest wbrew pozorom ważne, rozmowa z drugim człowiekiem i dzielenie się swoimi pomysłami.
Klub Sportowy Seniora Royal realizuje projekt pod tytułem Bez Ciebie Dalej Nie Pójdę. W ramach tego projektu jednym z zadań są treningi gry w speedball. To jest taka fantastyczna gra, którą bardzo upodobali sobie śląscy seniorzy. Gra jest bardzo prosta, generalnie nie wymaga żadnych warunków fizycznych. Wystarczy, że umie się utrzymać rakietę w ręce i to wystarczy, żeby zacząć grać. Postępy w grze są błyskawiczne, także to nie zniechęca w przeciwieństwie do innych sportów, w których trzeba długo trenować tygodniami, miesiącami, a nawet latami. W speedballu wystarczy zazwyczaj piętnaście dwadzieścia minut, żeby zacząć już odbijać. Po kilku treningach zazwyczaj już możemy zacząć nawet grać na punkty. Sama gra, tak jak powiedziałem, jest bardzo prosta i polega na tym, że trzeba odbić piłkę, która jest na uwięzi. Treningi gry w speedball były skierowane oczywiście do uczestników projektu pod tytułem Bez Ciebie Dalej Nie Pójdę. I idea była taka, zresztą to jest w ogóle idea klubu, że przyciągamy kolejnych seniorów, pokazując, jak my to robimy, jak ćwiczymy. I tak też się stało. W sześciu środowiskach na terenie województwa śląskiego stworzone zostały grupy zadaniowe, które rozpoczęły pod moim kierunkiem treningi speedballa. Tych treningów było mnóstwo i co jest najważniejsze, po zakończeniu projektu wszystkie te grupy dalej chcą trenować, tym bardziej, że każda z tych grup otrzymała jeden zestaw w ramach projektu.
Dla mnie ten speedball to była taka niespodzianka. Podoba mi się Wspaniała atmosfera, która panuje. Jest to po prostu niespotykane. Ja nie przeżyłam, przeżyłam już wiele lat w swoim życiu, ale tego, co przeżywam w tej grze, jak tu przychodzę na te nasze spotkania, przeżycia są niesamowite. Nie przeżywałam tego w młodym wieku. Spełniam teraz swoje marzenia i to jest najcudowniejsze dla mnie. I jest mi to potrzebne, żebym była dalej sprawna, silna, żebym była myśląca, żebym miała jak najdłużej refleks, żebym po prostu czuła się w tym wszystkim dobrze. Ja się tym bawię i mam z tego bardzo dużo korzyści, bo po prostu jestem uśmiechnięta, zadowolona, przychodzę do domu, nie smucę się, nie, nie zastanawiam się, spełniam po prostu swoje marzenia. Między innymi dzięki temu, że się tutaj spotykamy.
Przed nami wielki finał, bo już szesnastego i siedemnastego grudnia w Domu Kultury w Sączowie odbędzie się takie spotkanie podsumowujące. Przy okazji będzie to też dzień rodzinny. Także zapraszamy wszystkich mieszkańców na to wydarzenie. szesnastego dokładnie będzie ten dzień rodzinny, siedemnastego będzie turniej z kolei speedballowy, w którym będą brali udział seniorzy, którzy trenowali speedball przez te wszystkie miesiące w ramach projektu Bez Ciebie Dalej Nie Pójdę.